Cześć, witajcie, z tej strony Nikola i witam w kolejnym odcinku z tematyki Miraculous na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się odcinkiem numer 17, a właściwie jego omówieniem. Nie będę przedłużać bezsensownie tego wstępu, po prostu przejdźmy do materiałów. I jak dowiadujemy się w tym odcinku, zostało 2 tygodnie do zakończenia roku szkolnego. I przez to profesor Damokles, dyrektor Damokles, jak wolicie, po prostu planuje, by dyrektor Damokles spotka się właśnie z klasami, jak i Marinette, tak i Zoe, by po prostu przygotowali bal gimnazjalny. I przedstawicielkami obu klas jest jak i Marinette, tak i Zoe. I odcinek głównie właśnie skupia się na przygotowaniach i intrygach z tak naprawdę Chloe oraz Lily. Bo jak wiemy, dowiadujemy się, Chloe chce po prostu to, Chloe się po prostu nie spodobało fakt, że córka <laughs> piekarza, czyli Marinette, jej największy wróg, pojawia się w jej hotelu. To jest po prostu zabawne, bo już niewielokrotnie Marinette pojawiała się w tym hotelu, ale tutaj wręcz zrobiła awanturę dosłownie na pół hotelu. Próbowała interweniować u własnego ojca, który stwierdził, że nie, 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 kamery się zepsuły, nic nie było widoczne. I bardzo dobrze, bo pomimo, że po części nie chciał zdenerwować bardziej własnej córki, to ponownie znowu jej po prostu nie przyklasnął. I tutaj widzimy również fakt, że Zoe się nieco zmieniła, nabrała tej pewności siebie. I jak wspominała, że to dzięki Marinette, ale również też po części pewnie z Rady Plaga, który jej powiedział coś do słuchu i bardzo dobrze. Przeciwstawiła się własnej siostrze <laughs> i tutaj nam to pokazało, jak po prostu wcześniej mogła tak naprawdę Chloe pomiatać Zoe, to teraz sobie Zoe nie da pluć w twarz siostrze, nie da sobie po prostu pluć w twarz, nie będzie pozwalać się traktować jak jej przysłowiowe popychadło, jakim jest na przykład Sabrina. Nie, ona po prostu stanęła twarzą w twarz z własną siostrą i nie pozwoliła sobie po prostu na to właśnie, by Chloe ją znieważyła. I bardzo dobrze, bardzo dobrze. I to mi się podobało, że właśnie jedynym wsparciem dla Zoe jest burmistrz Bourgeois.
I naprawdę matka Chloe, jak i Zoe jest po prostu tak zapatrzona w siebie, że nawet nie pamięta, jak jej córki mają na imię. Jedynie pamięta, jak ma jej mąż na imię, ale i tak go wykorzystuje. A mimo to Andrzej jest po prostu w niej totalnie zakochany, co możemy zobaczyć, bo nawet film dla niej napisał, w którym właśnie występowała Amelia Agrest, czyli film Samotność, bo to było, dowiedzieliśmy się, że to jest po prostu film był stworzony właśnie dla żony burmistrza Bourgeois przez niego samego. No właśnie. I tutaj dowiadujemy się, że po prostu dziewczyny chcą zorganizować bal na wieży Eiffla. No, burmistrz po prostu wyraził na to zgodę, bo potrzebowaliby po prostu zgody burmistrza. W kolejnych kadrach po prostu widzimy te wszystkie przygotowania oraz sam fakt, że właśnie Sabrina przez Chloe została doprowadzona do silnych emocji. Monarch to wykorzystał, zakumizował Sabrinę też przez Lilę, bo się dogadali. No i tutaj została zakumizowana Sabrina w rękawice. I po raz kolejny znowu praktycznie Chloe wykorzystała ten sam model co Lila, czyli oskarżyła ją o kradzież. O kradzież rzeczy, które wrzuciła Sabrina do plecaka Marinette. I to było szlachetne posunięcie ze strony Zoe, że przyznała się do tego, bo jak wiemy, znowu zakrzyczeli Marinette. Znowu, ponownie zakrzyczano Marinette, że no, jej zachowanie jest po prostu jej zachowanie jest po prostu jej zachowanie jest po prostu złe. Co mogliśmy po prostu zobaczyć. Po prostu nie dali jej ani, nie dali się po prostu obronić właśnie Marinette. To jest po prostu po raz kolejny nie dali się po prostu jej obronić, bo w odcinku Biedronki, to Biedronka została oskarżona o kradzież. To samo było. Nie dali po prostu jej dojść do słowa, nie dali się jej obronić. I wydaje mi się, że jeśli, bo wiele osób twierdzi, że właśnie odcinek 14 jest taki odcinkiem zrobionym na siłę. Nie, mi się wydaje, że tak po prostu było to, co się działo w tym odcinku i naprawdę to się działo. Ponieważ jak czytałam na zagranicznym właśnie Twitterze, takie zachowania są w francuskich szkołach. Więc to jest po prostu odzwierciedlenie właśnie francuskich szkół, że nauczyciele pobłażają, profesorzy pobłażają pewnym uczniom, wręcz nie dają się obronić po prostu, więc uważam, że prawdopodobnie ten 14 odcinek pokazywał prawdę o francuskim systemie edukacji. Ale czy w naszych szkołach nie jest inaczej? Bo w naszych szkołach też nie jest za ciekawie. I więc Tak, widzieliśmy to, że wręcz zakrzyczano Marinette, nie dano się jej obronić, ale w końcu odkryto, że po prostu to jest... Pojawiła się po prostu znikawicza i po prostu rozegrała się walka. I ostatnie odcinki były najbardziej ciekawe, właśnie ostatnie sceny były najbardziej ciekawe, ponieważ Zoe powiedziała Marinette, że ją kocha. Dowiedzieliśmy się, że Zoe była zakochana w Marinette od pierwszego wejrzenia. Czyli odkąd się poznały w odcinku, w sezonie czwartym. I widzieliśmy to, że wyznała właśnie Zoe jej miłość. I to sprawiło, że praktycznie Marinette dzięki radzie właśnie Zoe wyznała swoje uczucia Adrianowi. Wreszcie, wreszcie to powiedziała. I praktycznie doszło do pocałunku Adrianetty. Praktycznie, bo potrzebowaliśmy tak niewiele. A kto tu przerwał? Gabriel. To, że Gabriel siedział właśnie w głowie Adriana, że sobie po prostu Adrian to wyobraził, po prostu przerwał to magiczną chwilę i mogliśmy doświadczyć pocałunku Adrianette. Nie doświadczyliśmy tego, ale wreszcie, po tylu sezonach, Marinette powiedziała Adrianowi, że go kocha. Wreszcie. Nie potrzebowała skomplikowanych planów, nie potrzebowała żadnych po prostu... Tak, nie potrzebowała żadnych skomplikowanych planów, po prostu mu to powiedziała. Dzięki radzie po prostu Zoe. I bardzo dobrze. I ja jestem naprawdę zła na Gabriela. To, co on wyprawia, nie dość, że jest czarnym charakterem, to już pomijmy, ale to, jak zgrywa tego troskliwego tatusia i jednocześnie nadal zabrania pewnej rzeczy Adrianowi i nadal traktuje go jak on jest, jakby on miał władzę nad Adrianem i chodzi jak w zegarku. Naprawdę jestem tak zła na Gabriela i co on wyprawia, bo naprawdę Adrian nie może po prostu być szczęśliwy z Marinette, bo jego ojcu to się nie podoba. Dobra, nie będę przedłużać bezsensownie tego odcinka. I ja uważam o tym odcinku, był bardzo ciekawy, był bardzo fajny, a najbardziej mnie zachwyciło to, że wreszcie Marinette powiedziała Adrianowi, że go kocha. Wreszcie. No i co ja mogę więcej powiedzieć? Oczywiście, sekcja komentarzy jest dla was. Piszcie swoje opinie na temat tego odcinka. Łapka w górę jest mile widziana. Ten materiał się fajnie przygotowuje, jak widzicie, że widzicie po prostu te łapki w górę. Oczywiście sub, dzwonek jest mile widziany, jeśli chcecie otrzymywać powiadomienia o kolejnym materiałach na tym kanale. No i co ja mogę więcej powiedzieć? Mam nadzieję, że zobaczymy się już jutro, czyli w kolejnym odcinku z maratonu. Mam nadzieję, że zobaczymy się już jutro. Do zobaczenia. No i cześć!